Setki Polaków stają ramię w ramię, by bronić granic kraju przed zalewem nielegalnych migrantów. Stanisław Żanowski.
Wczoraj premier Donald Tusk mówił, że to są obrzydliwe kłamstwa, że to nie jest prawda, że Niemcy podrzucają nam migrantów. Dziś podjął decyzję o tym, że od siódmego lipca przywrócone zostaną kontrole na granicy z Niemcami, a także z Litwą. Cóż, chyba to jednak nie jest przypadek, chyba to presja, którą wywarli mieszkańcy województw na zachodzie naszego kraju. Posłuchajmy, co mówią o tej oddolnej inicjatywie.
Ja chciałabym się odnieść do słów pana premiera. E, Chciałabym powiedzieć, e, jestem obywatelem e, tego rejonu, nie jestem chuliganem, nie jestem kibolem, jestem matką, jestem pracownikiem pracującym legalnie i nie życzę sobie, żeby mówić o mnie, o osobie, która dyżuruje tutaj, która spędza noce na granicach, która wspomaga tutaj chłopaków, że jestem chuliganem.
Żądamy od premiera przeprosin, jak już, bo to, co dzisiaj wypowiedział, to jest skandaliczne. I od posłów koalicji rządzącej, co się o nas tak wypowiadają.
Pomimo zapowiedzi premiera o wprowadzeniu kontroli granicznych, mieszkańcy na razie nie schodzą ze stanowisk i nadal patrolują granicę, dopóki nie będą pewni, że granica jest odpowiednio zabezpieczona.